Chwała Jezusowi Chrystusowi. Witajcie kochani. Pozdrawiam dwanaście pokoleń Izraela w rozproszeniu. Przesłuchajmy tego nagrania. Obozy koncentracyjne dwa tysiące dwadzieścia pięć. Już nieraz o obozach koncentracyjnych robił ten typek nagranie. Już były nieraz obozy w jego głowie koncentracyjne dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwa tysiące dwadzieścia trzy. Nic nigdy takiego nie było. A tu nagle dwa tysiące dwadzieścia pięć obozy koncentracyjne. A on mówi, że to są obozy koncentracyjne. Posłuchajcie, co on wygaduje. Jakie bzdury, jakie e, okropne herezje wygaduje i no odnieśmy się jak zwykle do tego, do tych jego po prostu e, herezji.
Witajcie, chwała Chrystusowi. Za chwilę wam pokażę obozy koncentracyjne, które już powstały właściwie. Cały czas są budowane, ale większość z nich już powstała w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych, między innymi w prowincji, w której mieszkałem przed wyjazdem do Polski, czyli w Albercie. To są obozy koncentracyjne, które są naszykowane i są szykowane nadal dla ludzi, którzy będą objęci zarazą, tak powiedzmy, można to nazwać. Będzie druga masywna epidemia i ona dotknie generalnie całą populację Północnej Ameryki,
Zwróćcie uwagę yy, na tytuł. Yy, Obozy koncentracyjne dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli on mówi, że będzie jakaś zaraza w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No bo tutaj tak z tego tytułu wynika, nie? No bo on coś tam mówi o jakichś y, obozach koncentracyjnych i o zarazie, nie? Nic takiego się nie wydarzy. Głupoty wygaduje ten y, człowiek. I tyle.
czyli Stanów Zjednoczonych i Kanady. Jakże smutne to jest, że ludzie tego nie chcą widzieć. Cały czas ufają
No dla ciebie jest smutne, że ludzie nie chcą tego widzieć, bo jeżeli nie widzą tego ludzie, to nie przychodzą do ciebie i ty i od nich nie wyłudzasz kasy. Dlatego dla ciebie to jest smutne, bo nie masz kasy. Bo ty chciałbyś, żeby ludzie to widzieli i żeby przychodzili do ciebie, tak? I żeby płacili ci kasę. Żebyś mógł wyłudzać przez tę herezję kasę na tych ludziach. O to ci tylko chodzi. No niestety, no, skończyło się twoje Eldorado kłamliwe na internecie. No i tyle.
politykom, ufają systemowi, mają zakryte wszystko. Przed oczami nic nie widzą. Przed oczami jest wszystko
Słuchaj, słuchaj. Ludzie, którzy ufali tobie, tak? Teraz dzisiaj płaczą, bo nie mają mieszkań. Także my nie będziemy ufali tobie, tak? Abyś nas nie okradł z mieszkań. To jest logiczne. Już raz okradłeś z ludzi, ludzi z mieszkań, więc drugi raz to się nie powtórzy. Ludzie tobie nie zaufają i nie, nie będziesz mógł okradać ludzi z mieszkań. No chyba że ktoś jest totalnie naiwny, no i chce stracić mieszkanie, to na własne życzenie. <laughs> No i tyle, no.
zakryte. Nic nie widzą. W międzyczasie bestia buduje swoje przyczółki, swoje obozy.
<clears throat> On mówi, że bestia buduje swoje przyczółki i swoje obozy.
Bestia
Już udowodniłem w poprzednim nagraniu, ludzie, kim jest bestia. Wystarczy wziąć siedemnasty rozdział Księgi Objawienia, piętnasty werset, również osiemnasty werset i tam jest napisane, kim jest bestia. Że ta nierządnica, tak, yy, siedzi nad wieloma wodami, a wiele wod, a, a, a wody, tak, to y, języki, tłumy, narody, tak? Czyli widzimy, że bestia nie jest narodami, tylko ona siedzi nad wieloma wodami. Bestia to jest religia, a nie jakieś Stany Zjednoczone, czy tam Kanada, czy tam jakieś inne państwo. To nie jest bestia. Ten heretyk wam po prostu próbuje wmówić herezję totalne i was oszukać. No i tyle w temacie, no.
buduje swój wizerunek, o czym się dowiemy w następnym moim nagraniu, które będzie za tydzień w sobotę nagrane.
<clears throat> Wizerunek bestii, tak? Wizerunek bestii, tej drugiej bestii, tej, to jest fałszywy prorok. Ta druga bestia jest fałszywym prorokiem, i który jest też również opisany w innych wersetach Księgi Objawienia, innych rozdziałach, innych wersetach, gdzie jest dowód na to, że ta druga bestia to jest po prostu fałszywy prorok. Między innymi ten człowiek jest fałszywym prorokiem, czyli zalicza się do tej drugiej bestii, która z pozoru yy, podobna do, jest do, yy, do baranka. Ma dwa rogi jak u baranka, tak? Ale mówi jak smok, czyli nie jest barankiem, czyli nie, nie jest systemem prawdziwym Chrystusowym.
Tylko jest po prostu fałszywym po prostu prorokiem, kłamliwym. Smok, czyli diabeł, kłamie. Jest ojcem kłamstwa. To samo jest z tym człowiekiem. To jest yy, kłamca yy, i kłamie tak jak jego ojciec, czyli diabeł mu każe robić. Yy, tyle w temacie. Posłuchajmy dalej i zaraz wam wytłumaczę, czym są to tak zwane to, te, te domki tak zwane, czym są tak naprawdę i wytłumaczymy, jakie herezje wygaduje ten człowiek.
To są fakty i są to fakty zastraszające. Fakty, które
On mówi, że to są fakty.
powinny
No. To fakty są.
poruszyć generalnie całą populację w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych.
No. No.
A jak się okazuje, to tylko garstka ludzi wierzących, prowadzonych Duchem Bożym jest w stanie to rozpoznać i zauważa to. Także jest to mega smutna wiadomość, że tak mało ludzi jest w stanie przejrzeć na oczy.
No smutna wiadomość, bo kasy nie ma. Kasa się dla niego kończy. Już nie ma kogo wykorzystywać. Nie ma od kogo wyłudzać. Nie ma kogo straszyć. Zrozumcie, dlatego smutna wiadomość.
Natomiast dobrą wiadomością jest to, że jednak są ludzie, którzy patrzą, widzą, modlą się prawdziwie w duchu, są wypełnieni Duchem Bożym i są w stanie rozpoznać prawdę, bo Duch Prawdy ich do tego doprowadza. Dzisiaj zobaczycie nagranie,
Taki duch prawdy, który yy, namawia yy, ludzi do nierządu w sekcie, i taki duch prawdy, który yy, yy, po prostu okrada ludzi. Okrada ludzi z mieszkań. To jest jego duch prawdy. Tak? No.
które dzięki uprzejmości jednego z braci naszych mogę włożyć na nasz kanał i sami zobaczycie, jak wyglądają obozy koncentracyjne dla ludzi, którzy będą niedługo już zainfekowani zarazą. To się szykuje dla
On mówi, że obozy koncentracyjne dla ludzi yy, objętych zarazą, tak?
milionów. To nie są już setki tysięcy, to są miliony ludzi. Także tak to wygląda. Słuchajcie, kto może, niech ucieka z Babilonu. Kto może, niech ucieka z Kanady. Kto może, niech ucieka z, ze Stanów. Chyba że Pan Bóg zadecyduje inaczej, bo są
Ludzie, nie róbcie takich głupot, jeżeli mieszkacie w Stanach i macie poukładane życie, to nie słuchajcie się tego dewianta, tak, i tych dewiacji, które wygaduje, e, obłąkanych, tylko normalnie żyjcie dalej w Stanach. Macie poukładane życie, e, no i tyle. Po co wam sobie komplikować życie, tak, i przyjeżdżać tutaj do Polski? E, w Polsce nie jest kolorowo i nie jest wesoło. Tak samo zdaję sobie sprawę, że też kolorowo i wesoło nie jest w Stanach, ani w Kanadzie. Wszędzie trzeba pracować i zarabiać pieniądze na swoje utrzymanie. I tyle. <clears throat> No. Także ludzie, nie słuchajcie się po prostu tego po prostu yy, manipulatora i, i dewianta, który wam takie dewiacje wciska.
Są ludzie, którzy jednak mają jakieś zadanie do wykonania na miejscu i mają przekazane bezpośrednio, że mają zostać. O tych nie mówię. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Zobaczcie te poruszające sceny, te nagranie, które za chwilę zobaczycie. A
Zobaczycie poruszające sceny. Zaraz zobaczycie bardzo poruszające sceny.
my się widzimy za tydzień w szabat, w sobotę. Błogosławionego tygodnia Wam życzę. Trzymajcie się z Panem Bogiem.
Zobaczcie, patrzcie. To są poruszające, to mają być poruszające sceny, tak? Mieszkania, tanie mieszkania yy, yy, dla ludzi, yy, którzy stracili po prostu, yy, czy tam w jakichś yy, pożarach, czy tam w innych. Tanie mieszkania wybudowane, tak, żeby mieli gdzie mieszkać, żeby nie yy, spali pod gołym niebem, tak? A on mówi, oni mówią, ta sekta mówi, że to, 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 że to są te <clears throat> obozy koncentracyjne. Rozumiecie to? To trzeba być naprawdę obłąkanym typem. Naprawdę. Zobaczcie, drogi, samochody normalnie, rowery nawet są, normalnie y, mieszkania dla ludzi y, mieszkających w nich, a nie żadne y, obozy koncentracyjne. Zrozumcie to. I widzimy tutaj, że już musi tam, y, muszą tam ludzie mieszkać, bo widzimy tutaj na ulicy samochody normalnie, nawet jest rower taki z taką, y, widzimy tam y, przyczepką czy z czym.
No naprawdę. No. I to ma być po prostu y, obóz koncentracyjny. No ludzie, no to jest po prostu tragedia. To są mieszkania zbudowane dla ludzi, którzy po prostu zostali na przykład, potracili mieszkania, bo spłonęły im w pożarach jakiś y, takie zastępcze mieszkania, a nie jakieś obozy koncentracyjne. I ten y, typek, szemraniec, po, tylko po tym, że tutaj tak wszystkie y, y, mieszkania są y, jednakowo pobudowane, tak, w jednym stylu, y, to on tylko po tym y, stwierdza, że to są obozy koncentracyjne, tak? No ludzie, no to trzeba być naprawdę dewiantem. Naprawdę wypaczonym, wypranym umysłowo yy, dewiantem, no. Zrozumcie ludzie, no, yy, że to jest naprawdę jakaś po prostu paranoja. Ten człowiek już po prostu, no nie wiem jak nawet to nazwać, ale obłęd to jest małe, za małe słowo na tego człowieka, tak? Obłęd. To jest za małe słowo na tego człowieka, no. To jest tragedia. Co on po prostu wygaduje. Strażnik Słowa Bożego. To jest strażnik Słowa Bożego. Miłość, światłość i błogosławieństwa dla wszystkich. Chwała Bogu Jezusowi Chrystusowi. Na takie po prostu plugastwa. Chwała Bogu, tak? No tak, pisze Andrzej, Andrzej. No tak, krematoria są wybudowane. Jest ich wiele. Przy każdym są stosy plastikowych skrzyń. Każda może pomieścić nawet trzy osoby. Czekają, czekają. Bóg jest wielki. No widzicie, co on, y, jakie bzdury ten człowiek wypowiada, ten Andrzej cały. Y, dobra. Y, no brak słów, no naprawdę, brak słów na tę herezję. Dlatego ostrzegam was, ludzie, żebyście nie robili żadnych głupot. Nie słuchali się tego typka, tego krętacza. Tak inni ludzie się go posłuchali w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Też zapowiadał trzecią wojnę światową. Też mówił, że już jest trzecia wojna światowa, aby się przyprowadzać z miast, wyprowadzać się z, z miast z, Pol- z Polski. To samo było.
Tak? I co? Ludzie głupoty porobili, wyprowadzili się. Yy, yy, oszust. Tak? Oszust, kłamca i złodziej sprzedał tym ludziom ziemię niewartą pięć złotych, od razu wam mówię. Sprzedał im za sto tysięcy złotych, no i ludzie potracili mieszkania. Tak po prostu pozbyli się mieszkań. Przez tego po prostu krętacza, oszusta i złodzieja. To zrobił. To ten typek zrobił w tej sekty. Dlatego mówię, ostrzegam was, żebyście nie robili głupot, tak? Nigdzie się nie przeprowadzajcie, nigdzie nie wyjeżdżajcie. Mieszkacie w Stanach, dalej mieszkajcie. Mieszkacie w Kanadzie, dalej mieszkajcie, tak? Bóg jest wszędzie, tak? Bóg jest wszędzie, także nie musicie się nigdzie przeprowadzać, tak? Tam, gdzie jesteście, tam bądźcie i tam po prostu dalej prowadźcie swoje życie. I tyle w temacie. I nie słuchajcie się tego krętacza, bo mówię wam, yy, yy, głupoty to łatwo jest zrobić, bardzo łatwo, ale później naprawić to wszystko, co się po prostu głupiego porobiło, yy, no to już jest ciężej. Yy, no. Dlatego ostrzegam was przed tym krętaczem. To jest po prostu zwykły oszust, któremu brakuje już pieniędzy, tak? A wiemy, że jest nierobem, darmozjadem, tak? Dlatego nie pójdzie do pracy, aby zarobić na swoje utrzymanie pieniądze i na utrzymanie swojej rodziny, tylko będzie próbował od was wyłudzać pieniądze. Zrozumcie to. Dlatego was ostrzegam przed nim, żeby nie później nie było płaczu i co ja zrobiłem. Co ja najlepszego yy, zrobiłem. Tyle w temacie. A to te osiedla, te domki, są to domki dla ludzi po prostu, którzy nie mają dachu nad głową, stracili mieszkanie w pożarze czy coś i tylko po to, żeby mieć dach nad głową, żeby gdzieś przenocować, przezimować, wiadomo, przemieszkać, żeby nie mieszkać pod gołym niebem. Tyle w temacie. I widzimy na tym nagraniu, jak tam ludzie mieszkają. Normalnie samochody są, nawet rower był. No. No proste, no. A krętacz będzie po prostu wmawiał wam co innego. No ludzie, no. To jest tragedia, naprawdę. To jest naprawdę tragedia.
To jest naprawdę o pomstę do nieba wzywa. Dobra, to by było na tyle, dlatego was ostrzegam przed tym krętaczem, żeby nie było dalej płaczu. Pozdrawiam dwanaście pokoleń Izraela w rozproszeniu. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych nagraniach.